E, Nazywam się Laura Łaban, będę jeździła w kategorii Karting Endurance. E, Moja kategoria polega na po prostu wydłużonym wyścigu, który jeździmy drużynowo. W tym przypadku będą to cztery godziny na trzech driverów. E, Kategoria bardzo ciekawa, bo strategię możemy sobie ustalić sami, dowolną ilość pit stopów, ułożenie to, kiedy kto jedzie i tak dalej. E, Moje przygotowanie polegało głównie na po prostu zajeżdżaniu się na halówce. E, Parę sesji pod rząd, no wiadomo, nie były to cztery godziny, ale moim rekordem, największym przygotowaniem było półtorej godziny z jedną przerwą. E, Brałam też nieraz udział właśnie w e, halowych i wyczynowych zawodach. To też jest każda tak naprawdę chwila na torze jest przygotowaniem pod taki wyścig. E, Moich rywali już miałam szansę spotkać na C E oraz na innych zawodach, takich jak na przykład Eurotrophy, ale chętnie się zobaczę z nimi jeszcze raz. Ale jak to mówi mój świetny mechanik, nazwiska nie jadą, pozdrawiam Rafała i do zobaczenia wszystkim, których już poznałam w Karting Endurance. E, No, oczekiwania też są takie same, tak? Trzeba walczyć o, o jak najwyższą pozycję, oby o złoto. Serdecznie zapraszam do kibicowania polskiej reprezentacji. Oglądajcie nas w Motowizji.